Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak wynająć samochód za dwa trzy euro za dobę i nie narazić się przy tym na problemy, bo <laughs> o ile znalezienie, zarezerwowanie samochodu jest banalne, o tyle bardzo łatwo wynająć go źle. W tym sensie, że przy oddawaniu może się pojawić cała masa problemów, nawet takich, które sprawią, że jeżeli wynajmiemy samochód na lotnisku i oddajemy na lotnisku, że nie zdążymy na własny samolot. Więc mam tu sporo notatek, żeby to ogarnąć. Mam nadzieję, że mm, materiał Was zainteresuje. No dobra, więc jak sobie znaleźć taki samochód? No, znalezienie tego jest absolutnie banalne. Wystarczy, wystarczy skorzystać na przykład ze strony Skyscanner lub dowolnego innego agregatora mm, wszelakich rzeczy związanych z turystyką, przełączyć się na wynajem samochodów i zobaczyć, co nam szukajka zaoferuje. No i już mamy bardzo ładne ceny. Powiedzmy samochody w Rzymie za trzy euro. Zobaczmy, czy to można kupić. Jak najbardziej. Mamy nawet całkiem spory wybór modeli. Weźmy sobie jakiegoś ma-, jakieś maleństwo. W Rzymie polecam maleństwo, biorąc pod uwagę tamte drogi. I jak widzimy, dwudziestego ósmego września na dwudziestego dziewiątego września. Cena nam nawet... O, nie, nie skoczyła trzy euro. Zobaczmy, może jeszcze spadnie. Zobaczmy, czy można zarezerwować w takiej kwocie. Tak, pozwólmy sobie na, na ciasteczka. Zawsze warto poz-, pozwolić na ciasteczka, no bo wtedy te ceny bywają lepsze. No i nawet jeszcze bardziej nam spadł. Mamy Open, o, o, Opela Corsa lub Citroena C trzy za dwa przecinek czterdzieści osiem euro za dobę z bezpłatnym anulowaniem. Możemy sobie to odebrać na lotnisku. Mamy nielimitowane kilometry i manualną skrzynię biegów. No okej, spróbujmy to zarezerwować. Jak najbardziej jest to możliwe. Zobaczmy, czy da się w tej najniższej cenie, czyli nie, nie biorę żadnych ubezpieczeń, niczego takiego. I jak widzimy, cena dwa przecinek czterdzieści osiem euro no, za dobę. No, no po prostu fenomenalnie. Bardzo dobra cena. No dobra. Ale czy to jest za tyle do kupienia? Tak, to jest za tyle do kupienia. A gdzie są haczyki? No i właśnie. Może nie być żadnych haczyków, a może być tak, że będzie ich całkiem sporo. Dlatego trochę muszę Wam powiedzieć, na co zwrócić uwagę przy rezerwowaniu takiego samochodu i przy jego potem wypożyczaniu. Więc przede wszystkim musimy się bardzo dobrze przyjrzeć. Ja tutaj żadnych dodatkowych opłat nie zaznaczyłem, ale bardzo często bywa tak, no tu spoglądam, bo tu mam, tu mam notatki, bywa tak, że mm, bywają jakieś dodatkowe opłaty. Na przykład dodatkowa opłata za odbiór na lotnisku, na przykład y, y, dodatkowe ubezpieczenie. Znaczy zawsze warto kupić ubezpieczenie, jasne, zwłaszcza we Włoszech, y, no ale ja go tutaj nie zaznaczyłem. Gdybym je zaznaczył, to jest około dziesięć euro. Oczywiście jak ktoś lubi ryzykować, no to jak najbardziej może tego nie brać. Bywa też tak, że są jakieś dodatkowe opłaty, na przykład opłata za tak zwanego młodego kierowcę, czyli poniżej dwudziestego piątego roku życia. Następnie warto się przyjrzeć polityce paliwowej. O ile tutaj nie ma problemu, bo jest nielimitowany przebieg kilometrów i pełny do pełna, to znaczy full to full lub może być full to empty, czyli odbieramy z pełnym bakiem i oddajemy z pełnym bakiem, bo jeżeli oddamy z bakiem niepełnym, no to nagle może się okazać, że będzie to najdroższy litr benzyny, który kiedykolwiek <laughs> kupiliśmy. Kolejna rzecz, depozyt. Standardem jest to, że wypożyczalnia jakąś ym, kwotę zablokuje na naszej karcie kredytowej. To jest często kilkaset euro, bywa, że i tysiąc euro. Yy, no i nie każda karta działa. To musi być karta kredytowa, nie może to być karta debetowa i co mega istotne, karta musi być, znaczy właścicielem karty musi być kierowca. Nie może być tak, że wiecie, ym, mąż kieruje, a żona da swoją kartę. Nie, to nie przejdzie, po prostu samochodu wam nikt wtedy nie wyda. No i oczywiście warto wtedy mieć odpowiednie limity na kartach ustawione. Yy, Oczywiście warto mieć jakieś ubezpieczenie. Standardowo jakieś tam ubezpieczenie jest, ale ja zawsze doradzam, aby także rozszerzyć to ubezpieczenie o takie drobiazgi jak na przykład ubezpieczenie na szybę. No bo czasami jakiś kamyk odpryśnie, zwłaszcza jak to są, drogi, są gdzieś drogi szutrowe, typu nie wiem, Azory albo Madera. No i, no i jest problem wtedy, co nie? Mm, kolejna rzecz. Stan samochodu przy odbiorze. Obowiązkowo zróbcie fotki dookoła samochodu, a najlepiej nagrajcie wideo, no bo jak coś kosztuje dwa przecinek czterdzieści osiem euro, to Wam mogę zaręczyć, że przy oddawaniu samochodu mogą się w magiczny sposób pojawić wgniecenia, których niby nie było, których nie zauważyliście, jakieś odpryski lakieru. Lepiej mieć to sfotografowane i udokumentowane, tak dla świętego spokoju i dla spokoju ducha. No i warto też zrobić fotkę liczniku, licznik, liczników, mm, czyli tablicy. Warto sprawdzić, czy jest limit kilometrów. Jeżeli jest, no to uważajcie, bo naprawdę <laughs> może to być bardzo drogie, typu jeden euro za każdy przekroczony kilometr, ale tutaj w tym wypadku akurat nie ma żadnych, żadnego limitu kilometrów, więc nie ma absolutnie, absolutnie mm, problemu. Warto też sprawdzić, czy w warunkach nie ma czegoś takiego, że samochód musi być umyty i wyczyszczony przed oddaniem, bo niektóre wypożyczalnie po prostu policzą Was ekstra i pobiorą z karty sto euro za myjnię, no co jest kwotą e, absurdalną, <laughs> mówiąc bardzo, bardzo krótko. E, I jeszcze jedna rzecz na sam koniec. Godziny odbioru i godziny zwrotu. Nie każda wypożyczalnia, nawet ta lotniskowa, działa całodobowo. Bywa tak, że wypożyczalnie działają tylko w określonych godzinach i po prostu doliczą Wam mega opłatę za to, że pracownik będzie musiał przyjść po pracy albo przed pracą, żeby Wam ten samochód wydać lub go odebrać. Jeżeli macie pełne ubezpieczenie, często jest tak, że samochód odstawiacie, kluczyki wrzucacie do jakiejś skrzyneczki na lotnisku i sprawa jest załatwiona. Podsumowując, e, przeczytajcie warunki e, wynajmu. Zazwyczaj są po angielsku, jak nie to chat G P T Wam to po prostu streści. To jest w ogóle dobra metoda. Wrzucić sobie um, terms and condition do czatu G P T, on Wam to przetłumaczy i streści w punktach i macie sprawę załatwioną. E, wybierajcie zawsze opcję full to full, czyli pełny do pełnego, czyli odbieracie z pełnym, oddajecie z pełnym. E, zróbcie zdjęcia przy mm, odbieraniu i przy zwrocie samochodu. E, pilnujcie limitu kilometrów i godzin zwrotu, no i sprawdzajcie, jaki depozyt zostanie na Waszej karcie zabezpieczony. Bywa też tak, że jeżeli macie odpowiednie ubezpieczenie, to tego depozytu w ogóle od Was nie pobiorą. No bo jeżeli macie ubezpieczenie na dzień dziesięć tysięcy euro, no to wówczas jakby problemu nie ma i często te limity są, ale nie ma, nie ma tego ubezpieczenia, nie ma tej blokady wcale, a jeżeli jest, to jakaś bardzo, bardzo symboliczna. Mam nadzieję, że wideo się podobało i miłego wynajmowa- wynajmowania samochodów za dwa, za trzy euro za dobę. Jeśli ten protip Wam się podoba i chcecie więcej, to osiemset stron takich patentów, Biblia Taniego Podróżowania, gdzie na każdej stronie jest coś takiego. Jeżeli interesuje Was wyłącznie latanie, to jak tanio latać, Biblia Taniego Latania dwa zero, jak tanio pływać, Biblia Taniego Pływania. Będzie niedługo fajny film na kanale, ale to będzie tylko dla tych osób, które subskrybują. Jak zarezerwować sobie statek, właściwie <laughs> statek nie cały, kabinę na statku z Europy do Ameryki Południowej za około szesnaście złotych za dobę, all inclusive z pełnym wyżywieniem. No i jeżeli ktoś chce tanio spać, Biblia Taniego Spania dwa zero, czyli w sumie cztery tomiska. Dobra, mam nadzieję, że film się podobał. Jak tak, albo macie pytania, zadajcie w komentarzu. Może ja o czymś zapomniałem, może mieliście jakieś inne przygody z samochodami, to napiszcie, odpiszę. I do zobaczenia w kolejnym filmie.